Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony klocklimek.
I am not
Znajdujemy się w becie World of Warcraft Mists of Pandaria. Tym razem jest to instancja Stormstout Brewery, czyli taka pandareńska piwowarnia.
Tell me, what has happened?
Oczywiście, jak przy każdej, jak w większości bynajmniej moich filmików, znajduje się w, w specu do tankowania.
Why are Hozen
Jest to pierwsza moja instancja, którą tak jakby będę przechodził w becie. Więc zobaczę, jak tutaj wszystko będzie wyglądać.
Why is the brewery
Ale tak na początek, co to za miejsce, co tutaj się dzieje. Tutaj będziemy na początek bić trash. Tutaj widzimy na, tak mniej więcej w dolnej części środka ekranu. Widzimy taki licznik. Właśnie ten licznik to jest jeden z, z wielu challenge'ów, które, który jest do wykonania podczas właśnie tej instancji. Zwykle przypada tak jeden do dwóch challenge'ów na instancję. Nie wiem, jak to wygląda na heroiku, ale najprawdopodobniej jest więcej. No ale okej, gdzie my się znajdujemy? Trochę historii tego browara. Otóż, od pokoleń y, browar, browar ten był miejscem do zabawy dla mieszkańców Pandarii, gdzie mogli pić nieskończoną ilość pysznych i wyrafinowanych trunków. Rodzina Stormstout, y, jako rodzina, która ten browar założyła, y, widząc wielki sukces, jaki odniósł rodzinny biznes, postanowiła go kontynuować, y, ulepszając i chroniąc swoje receptury. Mm, niestety, z powodu braku innych y, zdolnych piwowarów, obowiązek opiekowania się browarem spadł na wujka Gao Stormstouta, co odbiło się niestety negatywnie na wszystkich tych, którzy chcieli napić się zimnego i ożywiącego napoju. Kiedy browar ten znajdował się pod opieką Gao, popadł w całkowitą ruinę. Rasa Virmen, zamieszkująca Pandarię, wyważyła wielkie dębowe drzwi chroniące budynek, po czym razem z Hozenami przejęła go mm, i, po, i pomału wykradała mm, praktycznie nieskończone pokłady ryżu i jęczmieniu. Jęczmienia. Aby jeszcze bardziej pogrążyć mieszkańców, Hozeny wypiły większość przygotowanego przez pandarenów piwa, zagrażając całkowitemu bankructwu pijalni. Jakby tego było mało, Ostałe resztki zapasów piwa zaczęły się psuć, powodując wielkie zagrożenie dla środowiska. Tak więc, jak widzicie, nie jest tutaj za wesoło. Wszędzie panoszą się różne stworzenia. Browar popadł w całkowitą ruinę. Ale warto tutaj zwrócić uwagę na jedno. Porównując to, co tutaj się dzieje, do tego, co było w Wrath of the Lich King, yy, taki jeden M P C ma tyle samo punktów życia, tak mi się przynajmniej zdaje, że ma podobną ilość punktów życia do Lich Kinga na poziomie na poziomie Heroic w wersji dziesięcioosobowej. Tak więc bardzo, do, yy, bardzo dobre, z dobrymi przedmiotami postacie na osiemdziesiątym poziomie nie dałyby sobie tutaj rady. Poma- ale pomału, myślę, zbliżamy się do, mm, do pierwszego bossa. Coraz większe są te fale przeciwników. Ten licznik na dole pomału rośnie. No jakoś to tutaj idzie. Jeszcze wspomnę tak, y, taką ważną rzecz, mm, a mianowicie ta beta tak pomału, myśl, myślę bynajmniej, że ta beta zbliża się do końcowi. Mo, najprawdopodobniej będę się mylił, ale patrząc na to, co tutaj się dzieje w tym świecie, tak jak dla mnie y, sierpień, wrzesień, y, y, ten dodatek powinien pojawić się na serwerach live, ponieważ pomału jest przygotowywany już patch, y, y, taki przygotowujący do y, y, wejścia Mists of Pandaria. Patch ten pojawi się na serwerach P T R. I w tym patchu będą takie podstawowe rzeczy, będzie można tam wykonać y, questy przygotowujące do wejścia, jakieś tam y, questy wprowadzające w fabułę Pandarii. Może będzie tam się do jakieś zdobyć lepsze przedmioty. Y. No i y, najpewniej y, najpewniej się już wtedy pojawi, bo patrząc na już na betę, większość lokacji została już odblokowana do użytku. Można już spokojnie y, wejść na poziom dziewięćdziesiąty, zdobyć za ten poziom achievementa. Większość systemów działa. Chyba ma się pojawić jakiś battleground, o ile już nie jest wprowadzony.
Tego jeszcze nie pewien, nie jestem yy, tak pewien, ale na pewno prace nad Battlegroundami idą pełną parą. Na pewno nie będzie przygotowanej w tym, w tym lokacji, w tej, wszystko mi się myli, yy, w, w tym patchu lokacji typu... Okej, musiałem tutaj przyspieszyć trochę nagranie, bo goniliśmy tamte manty, mam, małpy, okazało się, że one tam mają po prostu uciec. Ale o czym to ja mówiłem? A dobra, to tak jak mi się przypomni, to mi się przypomni. A no to teraz o tym bossie. Boss nazywa się Ok Ok czy Uk Uk. Yy, jest to Hozen. Czyli to taka małpa zamieszkująca Pandarię. I nawet jak na Hozena, Ok Ok jest taki znany wśród mieszkańców Pangari, Pandarii jako jeden z najbardziej nieokrzesanych i rzędzących osobników tej rasy. Ta monstrualna małpa razem ze swoją yy, brygadą wdarła się do właśnie tego browaru, by urządzić tutaj yy, wielką imprezę, korzystając z zasobów piwa. Ma to być jedna z największych imprez wszechczasów, znana jako Ok albo Ukfest. Tak więc widzicie, ta impreza chyba już tutaj trwała, bo te małpy się tutaj bawiły, ale niestety żeśmy je tutaj wygonili. Ale warto też zwrócić uwagę na mechanikę tutaj. Yy, yy, D P S-i D P S-i mogą yy, wchodzić na te beczki i tymi beczkami tak jakby wjeżdżać w tą małpę, yy, zwiększając yy, tym samym obrażenia, jakiej yy, można jej zadać na okres dwudziestu sekund, o bodajże trzydzieści procent. Ten buff może się stakować. Już tutaj widzicie, małpa pomału jest przez nas pokonywana. Ta małpa mnie coś, mi, mi tutaj daje co chwila stun albo stun, jak to się tam czyta. Tak więc yy, moje pole manewru jest tutaj dość mocno zablokowane. Doliczając jeszcze to, że no spójrzmy wprawdzie w oczy, nie jestem typem człowieka, który gra bez addonów. Przez cały czas jaki grałem paladynem, jak i tankowałem, korzystałem z addonów, no i jest ciężko. No i tutaj możemy zobaczyć system lotu, czy lutu, który mm, wyświetla teraz w takim okienku wszystkie itemy, statystyki, żeby nie zaśmiecać czatu. Poza tym itemy są losowane. Mm. Każdy boss posiada określoną ilość przedmiotów, które mogą z niego wypaść. Na podstawie składu drużyny wybierane są przedmioty, które mogą wypaść dla określonych klas. Jest to wszystko losowane. No i, no i określonej osobie się powiedzie. Dostanie swój item. Nie będzie tak już, że nikt z drużyny nie dostanie przedmiotu nie dla siebie. Ale idąc dalej. Mm. Znajduj, yy, przeszliśmy do następnej części, tak jakby browaru. Znajdują się tutaj te yy, wirmeny, takie króliczki, z którymi, z którymi mieliśmy okazję walczyć yy, podczas levelowania naszego yy, mnicha. No i tutaj mi rzuca się w oczy taka jedna ważna sprawa. Yy, te większe króliczki wyrzucają taki młotek. I po podniesieniu tego młotku odblokowuje nam się taka umiejętność, której możemy sobie użyć. Jest to umiejętność jednorazowa, jest to uderzenie młotem o ziemię, który zadaje obrażenia. Ale jak widzicie, nie za bardzo sobie tutaj radzę. No, jestem po prostu przy, mm, przyzwyczajony do tych addonów. A tutaj, jak to na betę przystało, addonów brak, bo beta się zmienia, kto by przygotowywał na taką, można powiedzieć, niestabilną wersję addony. No i właśnie z tego króliczka wypada sobie młot, z tych króliczków z młotem, po czym możemy go sobie użyć. Jest to szczególnie nastawione na D P S-u, ponieważ zadaje to dość spore obrażenia. Jest to takie urozmaicenie do gry. Jak widzicie, jest tutaj dużo takich właśnie momentów, yy, typu podnieść coś, to co na to coś nam daje, takie mm, skakanie po beczkach, jeżdżenie na nich, tak. Te instancje są ciekawsze po prostu, są ciekawsze, ale na pewno są też dłuższe od tych z patcha cztery trzy, czyli Hour of Twilight. Tam instancję można sobie było zrobić choćby na dłuższej przerwie w szkole, można się było zalogować i zrobić sobie taką instancję, bo nie zajmowała ona dłużej niż średnio piętnaście minut. No i bijemy tutaj te króliczki, wchodzimy na coraz wyższe piętra tego budynku. A ja sobie jeszcze nie przypomniałem, o czym ja miałem powiedzieć. I wychodzi na to, że już sobie tego nie przypomnę. Hmm, hmm, hmm. Naprawdę, nie pamiętam. Ale w każdym razie mm, yy, można zaobserwować, porównując ten filmik do poprzedniejszych filmików z World of Warcraft, że gra nabrała takiej płynności.
A dlaczego nabrała takiej płynności? Ponieważ przesiadłem się w tym momencie na drugi dysk, tak więc jedynym ograniczeniem przy prędkości nagrywania w tym momencie jest procesor, który nie pozwala mi w takim miejscu osiągnąć więcej niż sto klatek na sekundę. Jest to trochę uprzykrzające, będę musiał pomyśleć o wymianie, kiedy napłynie mi znowu trochę funduszy na jakiegoś, na jakiś procesor Intela albo na jakiś ośmiordzeniowy od A M D. Jeszcze się zobaczy, ale w każdym razie. O, mamy tutaj dużego króliczka, mamy bossa. Tym bossem jest Haptalus. Jest to Virmen oczywiście, ten duży taki króliko-szczuro podobny stwór. I jest to taka, mm, można powiedzieć, zmora rolników w całej tym Valley of the Four Winds, czyli Dolinie Czterech Wiatrów. Ten gigantyczny stwór potrafi zniszczyć całe pole uprawne w ciągu jednej nocy. Potrafi zeżreć wszystko, co tam się da zeżreć. Krążą takie plotki, że razem ze swoim stadem wdarł się do Stormstout Brewery, zwabiony zapachem ryżu i jęczmienia. No i najprawdopodobniej się tutaj wdarł, jak widzimy. Jest tutaj, walczy z nami, czyli jednak plotki okazały się prawdą. Ma tutaj wiele takich dodatkowych umiejętności, te młoty leżą, D P S i nie podnoszą, no bo po co? O, a jednak podnoszą. Króliczek ma tutaj wiele umiejętności. Um, czy to się kręci w kółko, czy to zwabia inne króliczki, czy tam szczurki, czy to po prostu na nas wymiotuje. Jakimś marchewkowym syropem, czy co to tam jest. Bardzo fajne, bardzo fajne są takie walki dynamiczne. Nie stoimy w miejscu, tylko przez cały czas obracamy się naokoło. No i nasz stworek został pokonany. Nam tutaj przypada kolejny item między członków drużyny. Ja niestety dziękuję. Nie potrzebuję tego itemu. Dla, najprawdopodobniej będzie dla kogoś innego, komu ten item się przyda. No i tymczasem zbliżamy się do trzeciej, trzeciej części to kompleksu, gdzie właśnie witają nas y, duszki, elementale, żywiołaki. Jak się łatwo domyśleć, taki duszek będzie naszym przeciwnikiem. Jako już finałowy boss tej instancji. I widzimy też tutaj y, duchy starszych pandarenów, starszych piwowarów, którzy opiekowali się tym budynkiem. Jak widzicie, można było takich minąć wcześniej. Tak więc dość dużo, dość dużo osób się tym opiekowało. Ten budynek ma dość dużą tradycję.
Tak więc no, strata jest wielka. Jed-, no, jak dla mnie był, jest to jeden z takich najbardziej, najistotniejszych elementów Pandarii, ponieważ y, y, większość z was, która grała w Warcrafta trójkę, powinna pamiętać y, Pandarena y, w dodatku The Frozen Throne. Y, nie pamiętam dokładnie, jak on się nazywał, ale właśnie miał tam też swój rozdział w kampanii. Y, był klasy pandareński piwowar, miał tam swoje różne umiejętności, między innymi właśnie mm, takie plucie piwem, zadające obrażenia. Była to jak dla mnie jedna z najbardziej takich y, charakterystycznych postaci z World of Warcraft, przepraszam, z Warcraft trzy, no i dla Blizzarda widać też, bo y, na podstawie tej jednej postaci mm, no trochę przesadziłem, nie jednej, jeszcze oni się przecież pojawiali w poprzednich częściach Warcrafta. Mm, no i mm, poświęcili im cały dodatek tym pandareńskim istotom. Dodatek jak dla mnie zapowiada się mm, prześwietnie i szczerze liczę na to, że mm, dodatek w, y, pod koniec okresu wakacyjnego wejdzie, ponieważ no nie oszukujmy się, tamten okres jest najlepszy do no, no life, no life'enia, no life, no life'owania. Nie ma dużo zajęć szkolnych. Jeżeli by został, była premiera w roku y, szkolnym, to jeszcze lepiej. Przep-, o, pomieszałem. Jeżeli premiera była y, w okresie wakacyjnym, to było jeszcze lepiej. Wtedy już by było totalne no-life'enie. sto procent siedzenia i wbijania poziomów. Chociaż i tak podejrzewam, że tuż po premierze dodatku, mimo żebym go zakupił w dniu premiery, to bym i tak, yy, i tak bym nie grał, bo mm, osobiście nie jestem za graniem, kiedy w jednej lokacji znajduje się jakieś tysiąc graczy. Zakładam, że na serwerze, że na tym serwerze gra dziesięć tysięcy osób, tak średnio. Plus jeszcze może, może yy, a właściwie nie może, tylko na pewno dojdzie mm, strefa, yy, dojdzie te, dojdą te połączenia międzystrefowe polegające na tym, że gdy strefa będzie mniej zaludniona od innych, to po prostu innych graczy będzie nam ściągało z innych serwerów do tej strefy. Tak więc na pewno te strefy będą całkowicie zaludnione w dniu premiery i w kilku najbliższych tygodniach. No ja nie lubię tłoku, ja nie lubię tłoku. Ja wolę sobie mm, pomału pograć, na spokojnie, a nie walczyć o każdego zabitego N P C-ta.
Ale co, ale wracając znowu do, hmm, do naszej gry. Jesteśmy tutaj w już ostatnim poziomie, czekamy tutaj na drużynę. Jeden członek musi dojść. O, ma tutaj jakiegoś potworka. Hmm, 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 hmm. Co to jest? Hmm, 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 hmm. To jest chyba jeden z tych bossów zamieszkujących właśnie Pandarię jako taki... Yy, jako taki mm, pojedynczy stworek, taki, taka elitka nazwijmy to. Chociaż ten Shadow of Darkness to mi się, to to chyba ma być boss w rajdzie. No tak więc nie jestem pewien. Wszystko się okaże na pewno w najbliższym czasie.
Yes, so close.
O, a tutaj już się zaczyna pomału. Zaczynają skrypty działać, walka pomału się myślę zacznie. No i ten nasz wujek Gao tutaj przygotowuje właśnie to piwo, nasz ostatni, nasza ostatnia osoba opiekująca się tą krainą. No i trochę historii o tym bossie. Właściwie nie o bossie, bo to jest z tego co mi wiadomo zestaw bossów składający się właśnie z takich etapów. Najpierw atakują jakieś stworki, później ewoluuje i tak dalej, i tak dalej. No i to tak, w, mm, w takiej desperackiej już próbie ratowania tego browaru wujek Gao postanowił wytworzyć taki najlepszy, najsilniejszy trunek, który po prostu na nowo y, y, zwabił, zwa, zwabiłby tutaj pandarenów pomimo zagrożenia.
And the king?
No i tak, pomimo jego starań, ten trunek zachowuje się, jak widać, niestabilnie. Pojawiają się coraz to inne istoty. No i niestety po dodaniu ostatnich składników do, doprowadził do utworzenia y, y, takiego żywiołaka, y, jedno z najniebezpieczniejszych żywiołaków, piwnego żywiołaka, Janzu Uncasked. Jest to ostatni boss, właściwie ostatnia część tego etapu. Yy, I z nim przyjdzie nam się zmierzyć na sam koniec. Jest też ostatni boss w tej instancji, będący ostatnim już tak jakby zagrożeniem dla pandarenów tutaj, bo wygoniliśmy stąd zarówno Hozeny, jak i Virmeny.
Ale z to, co tutaj widzę, te stworki nie są dla nas jakieś zbytnio niebezpieczne, ponieważ większość ludzi tutaj grająca ma właśnie przedmioty z, ze strefy Dragon Soul lub już z Mists of Pandaria. Oprócz mnichów oczywiście, bo oni muszą mieć itemy z Mists of Pandaria. No i jakoś nam tutaj idzie. O, zginąłem. O, mamy tutaj taką drugą opcję, taki Use Soulstone, coś takiego. No i wskrzeszamy się. To można bodajże użyć raz na instancję z tego, co mi wiadomo. Mogę się mylić, może to jest jednorazowe na dzień, jednorazowe na konto i, i tak dalej. Nie wiem, jak to jest. No jeszcze sporo rzeczy nie wiem tak o becie, bo mało osób, mało rzeczy Blizzard udostępnia. Większość rzeczy można, może się dowiedzieć tylko dzięki portalom takim jak MoChampion. Czy takie informacje są po prostu podawane. No ale okej, bijemy to naszego yy, ostatniego bo bossa Janzu. Bijemy go jakoś tutaj będzie, pokonamy go. Bijemy go, bijemy. Jakieś kulki się tu nam pokazują, za które dostajemy dodatkowo expa. Hop. No i to nas podrzuca. Czy da się tego jakoś uniknąć? Tam kogoś uleczyliśmy sobie, no i bijemy dalej. Ten żywiołaczek jest duży, no naprawdę duży w porównaniu do tego, do tych małych duszków, które widzieliśmy level, y, levelując naszego mnicha. No ten jest po prostu gigantyczny. Naprawdę. Ale te duszki są naprawdę pocieszne, takiej słodziutkiej istotki. Nie przypominam sobie, żebym taką istotkę widział. No może z wyjątkiem tego śpiewającego kwiatka, który był do zdobycia z questu w Hillsbrad Fossils. No ale to były naprawdę wyjątkowe questy, tam była gra w grze. Tak więc to było zupełnie coś innego. Ale wracając, bo tutaj odbiegam od tych tematów, widzę jak tylko się da. Zbliżamy się pomału do zabijania bossa, a ja chciałem tutaj jeszcze hmm, opowiedzieć trochę o tych battlegroundach, które mm, yy, pojawią się w Mists of Pandaria. Tak więc, jak już mówiłem, czegoś typu Wintergrasp nie będzie, bo to bardziej ocierało właśnie o takie farmienie, według przynajmniej deweloperów, niż y, o taki klasyczny battleground, gdzie po prostu można było walczyć. Od właśnie, właśnie funkcje Wintergrasp mają zapeł-, zapewnić jakiś tam, y, ma zapewnić jakiś duży, gigantyczny battleground, a mniejsze battlegroundy mają zawierać takie punkty kluczowe, mają zawierać od czterech do ośmiu punktów kluczowych, przy których opanowaniu będą się zmieniać proporcje naszych sił do sił wroga.
Aroma.
Tak więc to na pewno będzie duże, mm, y, duże zróżnicowanie. Będzie, na pewno będzie inaczej niż tych, które są dostępne w battlegroundach. Ale żeby za dużo wam tutaj nie powiedzieć, bossa zabiliśmy. To już jest koniec instancji. Nic przydatnego niestety dla mnie nie było, oddajmy zadania. No a ja się będę z wami żegnał, bo głównym celem tego filmiku było oczywiście zwiedzenie instancji. Zrobiliśmy to.
Infested.
Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że się filmik podobał. Zostawcie pod nim komentarz. Napiszcie, co można zmienić. Ogólnie swoje opinie. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.
I think the brewery might be on fire.